Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No co, <laughs> Skodunia dalej na lawecie. Nic się tutaj wiele w tym temacie nie zmieniło. Niektórzy w komentarzach pisali: Waldek, czy ona ten milion pokona na lawecie, bo ostatnio ciągle jeździ z nią na lawecie. Ale już Wam tłumaczę, o co chodzi i zaraz też przechodzę do głównej treści tego odcinka, czyli problemu, jaki mam obecny z tą Skodą, ale po kolei. Znikąd nie wzięła się jazda na lawecie, bo tak jak od samego początku mówiłem, chciałem, żeby to pierwszy właściciel tej Skody przejechał ten milion kilometrów. Do niego miałem dokładnie pięćset czterdzieści pięć kilometrów i nie chciałem jechać na kołach z dwóch powodów. Z jednego powodu takiego, że mógłby być jakiś korek, trzeba jechać objazdem i kilometrów brakło. Z drugiej strony wiedziałem, że w myśl polskich przepisów po przekroczeniu miliona mogę mieć problem. Dojechałem do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu dziewięciu kilometrów, zapakowałem na lawetę, pojechałem do pana Waldemara, przekroczyliśmy milion kilometrów, spakowałem auto na lawetę i w sumie tak stoi do tego momentu, bo mam teraz duży problem względem tego, by móc legalnie tą Skodą jeździć po polskich drogach. Bo producent nie wierzył tak w swój samochód, jak w poprzednich generacjach, czy to Skody, czy grupy Volkswagena, gdzie ten licznik po przekroczeniu miliona zaczynał liczyć od nowa, a nie zatrzymywał się na dziewiątkach, przez co teraz zrobił się mały paradoks i pewien błąd systemowy. Niektórzy pisali w komentarzach: Waldek, zdejmuj z lawety na sto procent, jak zaczniesz jeździć, ten licznik przebije, zacznie kręcić od nowa. Jestem przed chwilą po rozmowie ze specjalistą, który jest chyba jednym z głównych serwisantów liczników grupy Volkswagena, który powiedział, nie ma takiej opcji, ten licznik na sto procent pozostanie na dziewiątkach, jest to zabezpieczenie producenta. Zatem pytam Skody, dlaczego tylko sześć cyfr, dlaczego nie siedem? Nie wierzyliście tak w swój produkt? No i zaraz Wam opowiem, jak wygląda cała historia z obecnym dopuszczeniem Skody do ruchu, bo na chwilę obecną to powinna jeździć tylko i wyłącznie w tym momencie na lawecie. Zapraszam Was na odcinek. To jeszcze tak dla przypomnienia, partnerem tego odcinka jest porównywarka ubezpieczeniowa mubi. W sumie dawno mubi już nie było, więc trochę w formie przypomnienia dla tych, którym w niedługim czasie kończy się ubezpieczenie komunikacyjne, bądź tym, którzy chcieli zawczasu zorientować się, ile w najbliższym czasie O C może kosztować do ich samochodu, również też autokasko, czy opcje dodatkowe, jak Assistance czy N N W, mogą skorzystać z linku poniżej, tam dokładnie wszystko jest opisane, z jakich promocji też można skorzystać, bo możemy otrzymać zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie ubezpieczenia. Nie są to bony, czeki, to jest po prostu realny zwrot na nasze konto. Możemy również zarabiać z poleceń. Po zakupie ubezpieczenia otrzymujemy link referencyjny, który możemy podesłać swoim znajomym, powiedzieć: skorzystaj z mojego linku, ja otrzymam pięćdziesiąt złotych, a ty otrzymasz sto pięćdziesiąt złotych po zakupie ubezpieczenia, więc każdy będzie z tego zadowolony. Przypominam, bo nie warto przepłacać za ubezpieczenie komunikacyjne, wszystko macie pod spodem.
No właśnie, problem pojawia się jeden. Gdyby Skodunia zaczęła liczyć od zera, od nowa by kilometry szły, można powiedzieć, że wystarczy pojechać na stację kontroli pojazdu, pięćdziesiąt jeden złotych, w niedługim czasie będzie pięćdziesiąt, bo ta magiczna opłata administracyjna będzie znikała. Legalizujemy, diagnosta wpisuje to w cepik, dziękuję, rozchodzimy się. Ale nie. Mamy tutaj drugą sytuację. Licznik zatrzymał się na dziewiątkach, czyli traktowany jest jako niesprawny w tym momencie. Co ciekawe, jeżeli wymienimy licznik na inny, mamy czternaście dni na udanie się na stację kontroli pojazdu celem tego zalegalizowania. Tylko co ciekawe, czternaście dni jest liczone nie od momentu stwierdzenia uszkodzenia licznika, a od momentu jego wymiany. Sorry, ale pozostawia to bardzo duże pole do nadinterpretacji. Tutaj mam drugi licznik do Skoduni, więc mniej więcej zdradzam, co się będzie w niedługim czasie działo i w jaki sposób można to zrobić jedynie słusznie i legalnie, a z drugiej strony mam oświadczenie właśnie takie, które wypełniamy w stacji kontroli pojazdu. Standardowo obwarowaniem tutaj prawne, z jakiego powodu, dane, dane osobiste i tutaj najważniejsze aspekty. E, przyczyna wymiany drogomierza, podkreślam, wymiany. Drogomierz nie odmierza przebiegu pojazdu w sytuacji, w której ze względu na przeznaczenie drogomierza powinien ten przebieg odmierzać. Mamy to dokładnie w Skodzie. Drugi punkt, konieczność wymiany elementu pojazdu, z którym drogomierz jest nierozwiązalnie związany. Zapewne chodzi o nowsze auta, nie wiem, jakieś uderzenie boczne, rozwalona deska, gdzie drogomierz będzie częścią integralną danego elementu. To mnie nie dotyczy, ale muszę napisać, z jakiego powodu jest wymieniany, więc napiszę, że producent tak bardzo nie wierzył w swój samochód, że przejdzie tylko i wyłącznie mniej jak milion kilometrów eee, i to jest główny powód. Chociaż umówmy się szczerze, ta Skoda to jest jedno z niewielu w Polsce aut osobowych, które oficjalnie przejechało ten milion kilometrów, bo takich aut, które przejechało milion kilometrów, mając na cyferblacie trzysta tysięcy, sorry, było znacznie więcej. Biorąc jeszcze podstawę prawną całej tej sytuacji, bo nie ukrywam, ten temat naprawdę mocno próbowałem rozwiązać. Wymiana drogomierza jest dopuszczalna, gdy drogomierz nie odmierza przebiegu pojazdu w sytuacji, w której ze względu na przeznaczenie drogomierza powinien ten przebieg odmierzać lub gdy jest konieczna wymiana elementu pojazdu, z którym drogomierz jest nierozwiązalnie związany. Wymiana drogomierza może nastąpić tylko na drogomierz sprawny i właściwy dla danego pojazdu. Czyli co tutaj mamy zaznaczone? Nigdzie nie ma słowa, że musi być to nowy drogomierz. To jest jedna rzecz. Nigdzie nie ma słowa, że musi być to robione w jakiejkolwiek autoryzowanej stacji. Można zrobić to pod płotem, pod blokiem, w garażu, jak ktokolwiek widzi. Owszem, jest opcja wymiany drogomierza na nowy, ale umówmy się szczerze, przy tej Skodzie Octavii zapewne ten drogomierz byłby droższy niż cały samochód. Prawda jest taka, że nie mogę, kupując drugi licznik, ustawić go sobie od zera, bo przechodzimy do artykułu trzysta sześć a kodeksu karnego. Zmiana wskazania drogomierza lub integracja w prawidłowość jego pomiaru. Kto zmienia wskazania drogomierza pojazdu mechanicznego lub ingeruje w prawidłowość jego pomiaru, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Tej samej karze polega, podlega, kto zleca innej osobie wykonanie czynności, w którym mowa o paragraf, w paragrafie pierwszym, czyli zarówno zlecający, jak i wykonujący korektę. I tutaj automatycznie przechodzimy do Pierwszej rzeczy, czyli dlaczego na, przy, na przykładzie tego auta nie możemy legalnie licznika ustawić od zera jakimś tam V C D S-em czy innym wynalazkiem, który licznik wyzeruje, bo on jest w tej chwili niesprawny, a my tylko i wyłącznie mówimy o wymianie. O wymianie na przykład na drugi licznik, który ma osiemnaście lat i nie wiadomo ile czasu będzie działał, jak można byłoby ten licznik uzdrowić poprzez to, że byłoby to wpisane później do cepiku, czyli mamy ostatni przegląd przy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysiącach chyba ośmiuset, jak dobrze pamiętam, i potem mamy drugą adnotację, że licznik na stacji diagnostycznej ma na przykład zero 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 pięć kilometrów. Nie, ja muszę kupować drugi licznik, o jakiś taki, jeszcze patrzeć, czy aby na pewno te kości się zgadzają. Nigdy nie ma pewności, czy aby na pewno ten licznik będzie działał, chociaż według sprzedającego tak ten licznik powinien działać. Ba, ja nawet nie wiem, czy ten licznik też tutaj na wyświetlaczu nie był w jakikolwiek sposób cofany, więc to jest polska litera prawa. Ba, idąc jeszcze za ciosem, o tym bym zapomniał, na przykładzie Octavii dwójki nie byłoby najmniejszego problemu, ale na przykładzie Octavii jedynki sama wymiana licznika to mamy tu dwie, trzy śruby i tutaj jeszcze od góry z sześć siedem śrub łącznie razem. W Octavii dwójce licznik wkładamy, jeździmy dalej. W Octavii jedynce nie, mamy dodatkowe zabezpieczenie. Osobno po włożeniu licznika, względem tego, co specjalista mi przekazał, będę musiał na nowo zakodować i immobilizer, i kluczyki. Idziemy w bardzo duże pieniądze. Ja wiem, że owszem, w myśl polskich przepisów tak jak najbardziej cieszę się, że karanie jest za cofanie licznika, chociaż tutaj, jeżeli przegląd był robiony w październiku, jeżeli mamy wymianę, mamy w tym momencie końcówkę marca, ten licznik będzie włożony. Oczywiście za te pięćdziesiąt jeden złotych po wypełnieniu tego pisma mamy to zatwierdzone w cepiku, z jakiego powodu był wymieniony licznik. Jak ktoś widzi poprzedni przegląd dziewięć dziewięć dziewięć, a teraz widzi od zera, no ma świadomość, że ten licznik zaczyna tak jak w ciężarówkach. No, jest cofnięty, ale liczy, li, liczy od zera. Więc w polskich przepisach nie ma czegoś takiego jak naprawa licznika. Co najwyżej można wymienić na drugi, na przykład osiemnastoletni, bądź kupić nówkę za tysiąc pięćset złotych. Zawiłość jest spora, ale zapewne też ustawodawca za bardzo tym tematem się nie interesował, mając świadomość, że kto miał cofnąć, to i tak cofnął. U nas mało który ma więcej jak sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów, więc po co będziemy sobie głowę zawracali dwudziestoma przypadkami w skali roku, więc tylko i wyłącznie wchodzi w grę wymiana, żeby nie dostać kary pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Więc ja teraz będę ten licznik podmieniał, będę jechał do serwisu, który mi, oczywiście na lawecie, no bo tak, tak, tak byłoby chyba najbezpieczniej, żeby nie jechać na kołach, chociaż z drugiej strony to też jest absurdalne, że nawet jakby mnie dzisiaj policja zatrzymała, by stwierdzili, o dziewięć dziewięć dziewięć, jaka magiczna liczba kilometrów, jak żeśmy pana zatrzymali. I w teorii nie dostałbym żadnego mandatu, bo policjant nie byłby w stanie stwierdzić, czy ten licznik jest sprawny, czy nie. No ale jeżeli miałbym drugą kontrolę w przeciągu, nie wiem, miesiąca, dwóch, pięciu, siedmiu, dziewięciu, czy w międzyczasie wyskoczyłby przegląd techniczny, no chociaż przy pierwszym przeglądzie też nie byłoby problemu, więc Ta dziura, jak i nadinterpretacja przepisów jest bardzo duża, więc muszę wymienić, muszę go zakodować od zera, no powiedzmy jeszcze jechać na stację diagnostyczną, pięć stówek za to wszystko idzie. Bardziej jako ciekawostka, w żaden sposób się Wam tutaj nie żalę, ale można powiedzieć, że u nas no, przepisy są tak jednotorowo tworzone, nie ma zbyt wielu furtek do interpretowania, szczególnie w tym aspekcie. Mam nadzieję, że materiał jako ciekawostka Wam się przyda. Skodunia będzie służyć dalej. Tak jak mówiłem, niech, niech ona jeździ sobie, e, chociaż umówmy się szczerze, lata świetności ten samochód ma już za sobą, co nie zmienia faktu, że gębę cieszy, że pali cztery i pół litra przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę i odpala w mrozach, nawet jak było minus siedemnaście, bez najmniejszego problemu i ma zasięg osiemset kilometrów. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!